Ograniczony internet głupi jest, brzydki jest. Tak, no bo jak raz byłem u fryzjera i zrobiłem trwałą, to od razu wszyscy widzieli, że mam trwałą, bo mi się internet nie skończył. Jak mnie ograniczenia i limity nie interesują mnie. Tak, bo jakbym miał limity, to bym mógł sobie pisać, ale bym nic nie wysłał, więc bym tylko siedział smutny na dachu z gołębiami, bo one już też nie wysyłają wiadomości jak kiedyś i czują się niepotrzebne i tylko.
Angelika Tola na antenie Nju Z. Gabi Andrychowicz jest już w studiu.
Pani Andrychowicz niedługo spała w nocy, bo oglądała w telewizorze na Discovery taki film o pewnym gościu, bardzo młodym, ale też bardzo przystojnym, który był niedobry dla domowników, miał złą stronę, nikogo nie szanował, lenił się cały czas. Aż postanowił